Dlaczego czujesz na swoich barkach ciężar całego świata? Dlaczego niesprawiedliwość łamie cię od środka, nawet jeśli nie dotyczy ciebie? To nie jest słabość, to przeznaczenie. Boski nakaz. Otrzymałaś 11 zadań, które kształtują twoją duszę. 11 ciężarów, które udźwignąć może tylko waga. A pierwsze z nich wyjaśnia, dlaczego nigdy nie potrafisz być prosta w obejściu. Nie wybrałaś bycia punktem równowagi. Ty nim po prostu jesteś.
Odkąd tylko pamiętasz, istnieje w tobie ta wewnętrzna siła, niemal obsesja, by naprawiać rzeczy, by dążyć do sprawiedliwości. Inne znaki zodiaku po prostu żyją. Ty arbitrujesz rzeczywistość, obserwujesz, analizujesz, ważysz. Czujesz energię pomieszczenia szybciej niż ktokolwiek inny i instynktownie zaczynasz pracować nad jej zharmonizowaniem. To jest wyczerpujące i nikt nie dostrzega tej pracy. Uważają, że to po prostu twój charakter, że jesteś miła, dyplomatyczna.
Nie rozumieją, że dyplomacja jest twoim duchowym narzędziem pracy. Tych 11 zadań to nie prezenty, to misje. Są one powodem, dla którego czujesz się tak niezrozumiana. Powodem, dla którego twoje dążenie do pokoju, o ironio, przynosi ci tyle wewnętrznej walki. Ludzie mylą twoją potrzebę równowagi z niezdecydowaniem, mylą twoją uprzejmość ze słabością. Nie widzą skomplikowanej architektury twojego umysłu, który musi przeanalizować każdy kąt, każdą konsekwencję, każdy ból, zanim wykona jakikolwiek ruch. To, co tu ujawnimy, to nie są twoje cechy. To są twoje karmiczne obowiązki. Misje, które twoja dusza przyjęła, zanim jeszcze tu przybyła. A zrozumienie tych zadań to nie tylko samopoznanie. To twoje wyzwolenie. To pozwolenie, by wreszcie zrozumieć, dlaczego jesteś, jaka jesteś. Pierwsze zadanie jest być może najcięższe ze wszystkich. Stanowi ono fundament całej twojej egzystencji. Twoje pierwsze zadanie, Wago, być sędzią. Ale nie sędzią, który uderza młotkiem i wydaje wyrok. Jesteś sędzią, który rozumie, aż do granic wytrzymałości. Twój umysł nie jest jak inne. Nie został zaprogramowany, by mieć jedną stronę. Został bosko skonstruowany, by przetwarzać wszystkie strony. Kiedy ktoś opowiada ci historię, konflikt, ból, nie możesz tego uniknąć. W tej samej chwili, w której słyszysz stronę A, twój umysł natychmiast przeżywa i cierpi za stronę B. Nawet jeśli strony B nie ma.
Nawet jeśli strona B jest czarnym charakterem, to nie jest empatia, to mechanizm, to twoja wewnętrzna waga. Dlatego twoje tak zwane niezdecydowanie jest tak agonalne. Nie chodzi o to, że nie wiesz, czego chcesz. Chodzi o to, że wiesz z absolutną jasnością, czego chcą, co czują i co tracą wszyscy zaangażowani. Jak możesz podjąć decyzję, kiedy jesteś zmuszona czuć ciężar wszystkich konsekwencji? Kiedy wiesz, że aby jedna szala poszła w górę, druga musi opaść? To jest twój krzyż.
Widzisz prawdę w sposób pryzmatyczny. Widzisz, co zmotywowało błąd. Widzisz ból ukryty za złością.
Widzisz logikę w tym, co inni nazywają szaleństwem. I wtedy paraliżuje cię. Bo opowiedzenie się po jednej stronie wydaje się zdradą większej prawdy. A tą większą prawdą dla ciebie jest to, że nikt nie ma 100% racji i nikt nie jest w 100% w błędzie. To zadanie wyczerpuje twój umysł. Sprawia, że proste wybory, jak film czy kolacja, stają się ćwiczeniem w złożonej analizie. Ponieważ zawsze myślisz, a co jeśli drugiemu nie będzie się podobało tak samo? A co jeśli mój wybór umniejszy jego szczęście, choćby na chwilę? Ludzie nazywają cię siedzącą na płocie. Nie rozumieją. Ty nie siedzisz na płocie. Ty jesteś murem. Jesteś strukturą, która oddziela i łączy obie strony, doskonale rozumiejąc architekturę każdej z nich. Ile razy zamilkłaś? Nie dlatego, że nie miałaś zdania, ale dlatego, że miałaś ich za dużo, wszystkie słuszne, wszystkie ważne. To jest twoje pierwsze zadanie. I ono jest podstawą wszystkich pozostałych. Twoim drugim boskim zadaniem jest bycie lustrem. Zostałaś wysłana, by odzwierciedlać ludzkość jej samej. Obserwuj, co się dzieje, gdy wchodzisz w relację, czy to przyjaźń, czy miłość. Ludzie nie zakochują się w tobie, Wago. Zakochują się w tej wersji samych siebie, którą ty odzwierciedlasz. Twój dar wenusjański, twoje panowanie przez Wenus nie dotyczy powierzchownego piękna. Dotyczy zdolności do tworzenia piękna i harmonii. Gdy ktoś jest z tobą, instynktownie kalibrujesz swoją energię, by odnaleźć w nim to, co najlepsze. Odzwierciedlasz jego światło, jego inteligencję, jego dobroć. I ta osoba myśli, nareszcie, ktoś, kto mnie rozumie. Ale lustro nie kłamie. I tu zadanie staje się niebezpieczne. Jeśli osoba, która się do ciebie zbliża, jest pełna wewnętrznego chaosu, fałszu, stłumionej złości, twoja cisza, twoje dążenie do równowagi, twoja sama obecność stają się dla niej nie do zniesienia. Nie musisz nic mówić. Twoja harmonijna energia po prostu istnieje, a obok niej dysharmonia drugiego staje się aż nazbyt widoczna. Dlatego wywołujesz tak skrajne reakcje. Ludzie albo cię uwielbiają, widząc w tobie spokój, którego szukają, albo cię lekceważą, oskarżając o fałsz, dystans, chłód. Nie widzą ciebie, widzą siebie w odbiciu. Twoja praca polega na tym, pozostać wypolerowaną, pozostać klarowną, aby drugi mógł przejrzeć na wylot. Cena tego zadania? Twoja tożsamość. Spędzasz tyle czasu będąc lustrem dla innych, że zapominasz, kim jesteś bez odbicia. Wtapiasz się. Stajesz się tym, kim inny potrzebuje, żebyś była. Stajesz się idealnym partnerem, doskonałym przyjacielem. I patrząc w lustro w samotności pytasz, a ja? Czego ja chcę?
Twoja podróż to nauka, jak być lustrem, które, nawet odzwierciedlając świat, nadal zachowuje swój własny obraz. Trzecie zadanie to twoja największa pułapka. Utrzymywanie pokoju. Brzmi jak błogosławieństwo, ale Bóg dał ci to jako nieugięty obowiązek. Jesteś dyplomatą na polu minowym. Zostałaś umieszczona w rodzinach, w grupach przyjaciół, w miejscach pracy, gdzie konflikt jest normą, a twoją misją jest być agentem neutralizującym. Czujesz napięcie w powietrzu jak fizyczną zmianę ciśnienia atmosferycznego. Podniesiony ton głosu, pasywno-agresywne słowo, to wszystko uruchamia w twojej duszy ogłuszający alarm i wkraczasz do akcji. Uśmiechasz się, ustępujesz, negocjujesz, zmieniasz temat, rzucasz żart. Stajesz się mostem między dwoma frakcjami gotowymi do wojny. Ratujesz niedzielny obiad, ratujesz spotkanie w pracy, ratujesz związek. A za każdym razem, gdy to robisz, umiera w tobie mały kawałek ciebie. Ponieważ, aby utrzymać ten zewnętrzny pokój, wypowiadasz wewnętrzną wojnę, połykasz swoją złość, tłumisz swoją opinię, poświęcasz swoje potrzeby. Anulujesz samą siebie, aby większy system mógł nadal funkcjonować bez tarć. Nikt nie rozumie kosztu tej dyplomacji. Uważają, że jesteś pasywna. Uważają, że unikasz konfliktu. Ty nie unikasz konfliktu. Ty go wchłaniasz, metabolizujesz. Jesteś filtrem emocjonalnej trucizny otoczenia. A co się dzieje, gdy filtr się przepełnia? Wtedy pojawia się słynna i rzadko widywana furia wagowa. Moment, w którym ty, istota pokoju, stajesz się najzimniejszą, najbardziej tnącą i nieugiętą osobą w pokoju. To nie jest wybuch ognia. To logiczna egzekucja. To sędzia, który w końcu wydaje wyrok. To wynik miesięcy, może lat, jedzenia emocjonalnych, śmieci innych, aby utrzymać pokój, który w głębi duszy był fałszywy. Twoje zadanie zatem to nie tylko utrzymanie pokoju. To odkrycie, jak to zrobić, nie niszcząc siebie w tym procesie. Czy zastanawiałaś się kiedyś, kiedy ostatnio przełknęłaś swoją prawdę, by utrzymać pokój, który od środka wydawał się kłamstwem? Zostaw tę refleksję w komentarzach. I to właśnie to anulowanie przygotowuje cię do czwartego zadania. Zadania patrzenia na zewnątrz. A przez to, że wchłaniasz tak wiele, że tak bardzo się anulujesz, rozwijasz swoją czwartą misję bycia świadomością społeczną. Twoja wewnętrzna waga nie dotyczy tylko ludzi w pokoju. Dotyczy ona świata. Dlatego niesprawiedliwość cię niszczy. Kiedy widzisz wiadomość o ucisku, nierówności, okrucieństwie, to nie jest jak dla innych ludzi, którzy oburzają się na chwilę i wracają do swojego dnia. Dla ciebie to jest fizyczny ból. To brak równowagi, który krzyczy w twoim systemie. Nie potrafisz o tym nie myśleć. Bóg dał ci to zadanie, aby istniał na świecie ktoś, kto nie mógłby po prostu zaakceptować rzeczy takimi, jakie są. Jesteś znakiem sprawiedliwości, a sprawiedliwość nie jest dla ciebie abstrakcyjną ideą. To trzewna potrzeba. Dlatego tak często jesteś adwokatem diabła.
Nie dlatego, że lubisz konflikt, ty go nienawidzisz. Robisz to, ponieważ w dyskusji, jeśli wszyscy są po jednej stronie, twoja dusza zmusza cię do przejścia na drugą. Jesteś zmuszona bronić tego, co nie do obrony, nie dlatego, że się z tym zgadzasz, ale po to, aby waga rozmowy była sprawiedliwa, aby wszystkie kąty zostały zobaczone. To ty przypominasz grupie. Tak, ale a co z jego stroną? Czy zastanowiłeś się, dlaczego to zrobił? I ludzie cię za to nienawidzą. Oskarżają cię o chłód, o bronienie błędu, o nieopowiadanie się po żadnej stronie. Nie rozumieją, że twoją stroną jest sprawiedliwość, twoją stroną jest równowaga. To zadanie kradnie twój spokój. Kradnie ci prawo do lekkości. Jak możesz się zrelaksować i cieszyć drogą kolacją, kiedy twój umysł przetwarza systemową nierównowagę, która pozwala ci tam być, podczas gdy tak wielu innych nie ma nic? Żyjesz z tym poczuciem winy, ciągłym ciężarem. To jest ciężar Saturna, który jest wywyższony w twoim znaku. To odpowiedzialność za strukturę, prawo, karmę. Twoim zadaniem jest nosić tę świadomość za resztę z nas. Być żywym przypomnieniem, że każda akcja ma równą i przeciwną reakcję. I to jest samotnym ciężarem. Po tak wielkim ciężarze, tak wielkiej niesprawiedliwości, tak wielkim wewnętrznym konflikcie, jak przeżywasz? Bóg dał ci święte narzędzie. Twoje piąte zadanie. Być agentem piękna. To jest być może to, co w tobie najbardziej trywializują, wago. Uważają to za powierzchowność, próżność, marność. Nie mogliby się bardziej mylić. Dla ciebie piękno nie jest luksusem, jest koniecznością. Jest twoim narzędziem leczenia. Jest twoją bronią przeciwko chaosowi. Chaos jest twoją trucizną. Piękno jest twoim lekarstwem. Piękno jest dla ciebie fizyczną manifestacją boskiego porządku. Jest dowodem na to, że równowaga jest możliwa. Brudne, chaotyczne, głośne otoczenie z krzykliwymi kolorami to nie jest dla ciebie tylko nieprzyjemne, to fizyczna i duchowa agresja. Twój system nerwowy się załamuje, bo chaos to nieobecność Boga, a piękno to Jego obecność. Twoją misją jest tworzenie oaz harmonii w środku brutalnego świata.
Kiedy starannie urządzasz swój dom, kiedy wybierasz słowa, by były uprzejme, kiedy ubierasz się w sposób, który przynosi wizualną harmonię, kiedy szukasz idealnej muzyki, nie jesteś płocha. Ty pracujesz, wypełniasz swoją misję. Aktywnie przywracasz boski porządek w swoim małym kawałku wszechświata. Tworzysz przestrzeń, w której dusza może oddychać. Ludzie są do ciebie przyciągani z tego powodu, nawet o tym nie wiedząc. Przychodzą do ciebie, by odpocząć od brzydkiego i chaotycznego świata. Jesteś schronieniem. Problem pojawia się, gdy mylą twoją potrzebę harmonii z fanaberią.
Nikt nie rozumie, że jeśli twoje otoczenie jest w nieładzie, ty nie jesteś w stanie funkcjonować. Twój mózg nie jest w stanie niczego przetwarzać, ponieważ jest zbyt zajęty próbą naprawienia otaczającej go dysharmonii. Nie przepraszaj za swoją potrzebę piękna. To twoja święta służba. To dowód na to, że pokój jest możliwy. A po co jest oaza, jeśli jesteś w niej sama? Tutaj docieramy do twojego centrum, Wago. Twoje szóste i być może najbardziej złożone zadanie – misja innego. Jesteś jedynym znakiem zodiaku reprezentowanym przez przedmiot nieożywiony – wagę. I jesteś znakiem siódmego domu, domu relacji, lustra, partnerstwa. Twoja dusza nie została zaprogramowana do funkcjonowania w pojedynkę. Kropka. Dla wszystkich innych znaków związek to wybór, uzupełnienie. Dla ciebie to boski imperatyw.
Ty nie chcesz związku. Ty go potrzebujesz, by zrozumieć samą siebie. Twój cel życiowy odnajduje się w odbiciu drugiego. Odkrywasz, kim jesteś. Dopiero gdy widzisz, kim jesteś dla kogoś. I tu Bóg dał ci twoją największą pułapkę. Twoim zadaniem jest opanowanie sztuki my, ale ty niemal zawsze gubisz się w my. Twoją misją jest odnalezienie równowagi między ja a innym, ale w swojej gorliwości o harmonię i potrzebie fuzji popełniasz duchowe samobójstwo. Oddajesz swoje ja.
Rozpuszczasz się. Stajesz się kameleonem, mimetyzując pragnienia, upodobania, marzenia swojego partnera. Wszystko, by utrzymać my przy życiu. Przestajesz słuchać swojej muzyki, by słuchać jego. Przestajesz widywać swoich przyjaciół, by widywać jego. Anulujesz swoje pragnienia, by wola pary zwyciężyła. I dlatego twoje rozstania są apokaliptyczne. To nie tylko ból utraty miłości. To egzystencjalny kryzys utraty samej siebie, ponieważ złożyłaś całe swoje poczucie tożsamości w drugiej osobie. A kiedy ona odchodzi, zabiera ciebie ze sobą. Pozostała pustka to nie samotność, to nieistnienie. Twoje prawdziwe boskie zadanie, Wago, to nie znaleźć bratnią duszę. To nie zgubić siebie, gdy ją znajdziesz. To nauka, jak stać prosto w pełni, obok innej pełnej osoby, zachowując swoją tożsamość, jednocześnie budując partnerstwo. To najtrudniejsze zadanie, jakie ci dano. Ile razy, Wago, wymazałaś samą siebie, by my mogło błyszczeć? Pomyśl o tym. I ta twoja obsesja na punkcie drugiego przygotowuje cię do twojej siódmej misji. Tego, co zmusza cię do zobaczenia tego, czego nikt inny nie chce widzieć. Ta twoja potrzeba fuzji z innym, postrzegania go jako lustra, zmusza cię do percepcji, która jest absolutnym błogosławieństwem i przekleństwem. Twoje siódme zadanie – widzieć fałsz. Jesteś społecznym wykrywaczem kłamstw zodiaku.
Ale nie jak znaki wodne, które czują emocje pod spodem. Nie. Twój to proces mentalny, logiczny, niemal kryminalistyczny. Ponieważ jesteś mistrzynią dyplomacji i architektem harmonii, znasz dokładnie mechanikę interakcji społecznych. Wiesz, co powiedzieć, jak powiedzieć i energię, jaką niesie każde słowo. I dlatego widzisz, kiedy inny spudłował nutę. Widzisz mikroekspresję, która nie pasuje do tonu głosu. Słyszysz słowo kochanie wypowiedziane z energią pogardy. Zauważasz uśmiech, który nie dociera do oczu. Widzisz przedstawienie. Dla ciebie świat społeczny nie jest prawdziwy. To teatr. I ty jesteś jedyną osobą na widowni, która przeczytała scenariusz i widzi, jak wszyscy aktorzy zapominają swoich kwestii. To jest agonalne, ponieważ Wenus, twoja władczyni, chce wierzyć w piękno, chce wierzyć w uprzejmość, dobroć, szczerość. Ale Saturn, twoje wywyższenie, zmusza cię do zobaczenia struktury prawdy. A prawda jest taka, że większość ludzi kłamie przez większość czasu. Kłamią samym sobie, kłamią innym. I ty to widzisz. Widzisz przyjaciela, który cię komplementuje, ale w ciszy z tobą rywalizuje. Widzisz partnera, który mówi kocham cię, ale którego czyny krzyczą kontroluję cię. I co robisz z tą informacją? Oto twój krzyż. Musisz utrzymać pokój. Wiesz, że ten pokój jest kłamstwem i żyjesz w tym czyśćcu. Czyśćcu wiedzy o brzydkiej prawdzie, podczas gdy jesteś bosko zobowiązana do utrzymania pięknej powierzchni. To sprawia, że jesteś głęboko rozczarowana ludzkością i zmusza cię do stworzenia bariery. Co prowadzi nas do twojego ósmego zadania. Jeśli wiesz, że wszyscy noszą maski, a twoją misją jest tworzenie harmonii, co robisz? Tworzysz najdoskonalszą maskę ze wszystkich. Twoje ósme zadanie, Wago, to obowiązek uroku. Twój urok to nie twoja osobowość. To twoje narzędzie. To twoja najbardziej wyrafinowana zbroja. To twoja broń masowego rozproszenia. Używasz go, by przetrwać. Wcześniej nauczyłaś się, że twoja prawda jest zbyt skomplikowana. Twoje analizy są zbyt tnące. Twoja wizja niesprawiedliwości jest zbyt ciężka. Gdybyś była w 100% szczera w tym, co widzisz i myślisz, świat uznałby cię za krytyczną, chłodną, pedantyczną i nie do zniesienia. Więc się uśmiechasz. Używasz uprzejmości jako tarczy. Używasz grzeczności jako ściany. Używasz swojego słynnego dobrego smaku i przyjemnej rozmowy, by utrzymać ludzi dokładnie tam, gdzie chcesz, w bezpiecznej odległości. Twój urok jest twoją kontrolą obwodu. Sprawia, że ludzie cię lubią. A jeśli cię lubią, to cię nie atakują. A jeśli cię nie atakują, nie musisz łamać pokoju. To wszystko jest strategią przetrwania. Problem to koszt tego przedstawienia. Kosztem jest samotność. Jesteś otoczona ludźmi, którzy cię uwielbiają. Ale oni uwielbiają maskę, uwielbiają lustro. Nie mają pojęcia, kim jesteś za tymi oczami. Nie mają pojęcia o sędzi, który tam w środku analizuje każdy ich ruch. Nie mają pojęcia o złości, którą przełknęłaś 5 minut temu.
Nie mają pojęcia o chaosie, który czujesz w środku, podczas gdy na zewnątrz projektujesz spokój. Stajesz się idealnym gospodarzem własnego życia, ale czujesz się w nim jak gość. A co jest najbardziej ironiczne, nienawidzisz fałszu u innych, ale jesteś zmuszona żyć w fałszu, by chronić siebie i innych przed własną intensywnością. Pomyśl dobrze, Wago, ile osób na świecie naprawdę zna twoją prawdę? Prawdę ukrytą za uśmiechem? Zastanów się nad tym, ale każda maska ma swój limit. Każdy filtr ma swoją pojemność. A kiedy ta pojemność pęka, aktywowana zostaje twoja dziewiąta misja. Jesteś dyplomacją, jesteś Wenus, jesteś pokojem, aż przestajesz nimi być. Twoje dziewiąte zadanie jest najbardziej obawiane i to, którego najbardziej nienawidzisz używać. Być logicznym egzekutorem. Ludzie zapominają. Zapominają, że jesteś znakiem kardynalnym. To oznacza, że inicjujesz, działasz. Zapominają, że jesteś znakiem powietrza. To oznacza, że jesteś logiczna, intelektualna i, gdy trzeba, chłodna. Mylą twoją uprzejmość ze słabością. Mylą twoją cierpliwość z przyzwoleniem. Naciskają, naruszają sprawiedliwość. Wykorzystują twoją dobrą wolę, łamią umowę, wytrącają wagę z równowagi. Znowu i znowu i znowu. A ty, sędzia, tylko obserwujesz i rejestrujesz. Ty, dyplomata, dajesz ostrzeżenia, negocjujesz, próbujesz, aż do momentu, w którym waga nie tylko się przechyla, ona się łamie. I w tej chwili Wenus opuszcza pokój. Saturn przejmuje kontrolę. Twoja furia to nie ogień, to nie chaotyczna eksplozja, to lód, to aktywacja twojego miecz powietrza. To moment, w którym przestajesz czuć i zaczynasz egzekwować. Stajesz się najzimniejszą osobą w pokoju. Twoja logika staje się chirurgiczną bronią. Nie krzyczysz. Ty wydajesz wyrok. Wymieniasz z przerażającym spokojem każde przewinienie. Wymieniasz w porządku chronologicznym każdy raz, gdy osoba zawiodła sprawiedliwość, prawdę, umowę. Nie atakujesz charakteru osoby, atakujesz fakty. Rozbierasz jej argument kawałek po kawałku, aż nic nie zostaje. To jest czysta egzekucja. I cięcie jest ostateczne. Kiedy waga decyduje, że koniec, to koniec. Sędzia uderzył młotkiem. Drzwi się zamykają. A co czujesz potem? Poczucie winy. Czujesz się jak porażka. Nie za odcięcie się od osoby. Zasłużyła na ten wyrok. Czujesz się jak porażka, ponieważ zawiodłaś w swojej głównej misji. Zawiodłaś w utrzymaniu pokoju. Użycie twojego miecza jest dla ciebie twoją największą porażką. To dowód na to, że twoja dyplomacja nie wystarczyła. I ten ciężar bycia egzekutorem zmusza cię do wycofania się. Zmusza cię do szukania schronienia. Gdzie znajdujesz swoją dziesiątą i być może najbardziej niezrozumianą misję? A po wojnie cisza. Po użyciu miecza, po niepowodzeniu w utrzymaniu pokoju, załamujesz się. I tu Bóg dał ci twoje dziesiąte zadanie.
Misja pustki. Obowiązek rekalibracji. To jest to, co świat nazywa twoim lenistwem. To jest to, co nazywają twoją prokrastynacją. Nie mogliby się bardziej mylić. Kiedy leżysz na kanapie, niezdolna do ruchu. Kiedy znikasz na 3 dni i nikomu nie odpisujesz. Kiedy patrzysz na ścianę, w ciszy. Nie jesteś leniwa. Ty pracujesz ciężej niż kiedykolwiek. Przetwarzasz, defragmentujesz swoją duszę. Pomyśl, co robi twój system w ciągu jednego dnia. Arbitrował, odzwierciedlał, wchłaniał konflikt, czuł ból świata, próbował tworzyć piękno, zgubił się w my, wykrywał kłamstwa i utrzymywał maskę uroku. Twój system jest przeciążony. Twoje lenistwo jest miarą duchowego przetrwania. To twój system mówi: dość, wyłącz się. Potrzebujesz tego czasu przestoju. Potrzebujesz nic nie robienia. Musisz leżeć w pięknym pokoju i nie mieć żadnej decyzji do podjęcia. Żadnej. Ponieważ każda decyzja jest dla ciebie wyrokiem, a twój sędzia jest wyczerpany. Ludzie nie rozumieją twojej prokrastynacji. Mówią, po prostu to zrób. Nie rozumieją, że ty nie możesz po prostu tego zrobić. Musisz najpierw mentalnie obliczyć wpływ tej akcji na cały ekosystem wokół ciebie. Czekasz na moment idealnie zrównoważony do działania, moment, który spowoduje minimalne tarcie. I to czekanie na harmonię wyczerpuje cię. Dlatego twoje 10. zadanie polega na uszanowaniu twojej pustki, na zrozumieniu, że twój odpoczynek to nie ucieczka, to rekalibracja. To moment, w którym ustawiasz wagę z powrotem na zero. Jaki jest twój sposób na rekalibrację? Muzyka, cisza, sztuka. Uznaj tę swoją pustkę w komentarzach. Ona jest święta. I w tej pustce, w tej ciszy, wreszcie przygotowujesz się do swojej ostatecznej misji. Wszystkie 10 poprzednich zadań to twój trening. To próby. Łamią cię, kształtują i uczą. Ale po co? Dla twojego 11. i ostatniego zadania. Stanie się ucieleśnioną równowagą. Nie tylko szukać równowagi, nie tylko naśladować pokój, ale być centrum. Całe twoje życie chwiałaś się niekontrolowanie. Chodzisz z jednej strony na drugą, przechodzisz od anulowania do egzekucji. Żyjesz na szalach wagi. Twoje ostateczne boskie zadanie to zejść ze szal i znaleźć swoje miejsce w centrum. W punkcie podparcia. W punkcie podparcia, który się nie rusza. Co to za miejsce? To stan świadomości, w którym możesz widzieć niesprawiedliwość bez bycia przez nią zniszczoną. To umiejętność kochania drugiego bez znikania w nim. To zdolność do widzenia maski, a mimo to wybierania współczucia zamiast cynizmu. To moc używania twojego miecza powietrza, nie z poczuciem winy, ale z jasnością, że sprawiedliwość jest najwyższą formą miłości. To wreszcie zrozumienie, że prawdziwy pokój to nie brak konfliktu. To obecność twojej prawdy, wypowiedzianej z jasnością, ale bez okrucieństwa. To zadanie jest twoim duchowym mistrzostwem. To moment, kiedy przestajesz być lustrem, które biernie odzwierciedla to, co mu dają, a stajesz się latarnią morską.
Latarnia morska ma własne światło. Nie zmienia koloru, by podobać się statkom. Ona po prostu jest, a przez to, że jest kim jest, prowadzi innych przez ciemność, zapobiega uderzeniom w skały. Twoja praca to nie ratowanie wszystkich.
Twoja praca to stać się tak stabilną w swoim centrum, tak sprawiedliwą w swojej własnej duszy, że twoja obecność staje się siłą równowagi, której świat potrzebuje. To tutaj Wenus, miłość i Saturn, struktura wreszcie godzą się w tobie. Stajesz się kochającym prawem, łagodną prawdą. Kiedy znowu poczujesz ten ból, ten paraliż konieczności wyboru, nie nazywaj tego niezdecydowaniem. Nazwij to świadomością. To dźwięk twojej duszy wykonującej powierzoną jej pracę.
Pracę ważenia tego, czego nikt inny nie jest gotów ważyć. Twoje życie nie zostało stworzone, by było łatwe. Zostało stworzone, by było sprawiedliwe. A ty jesteś agentem tej sprawiedliwości. Widzisz pęknięcia na świecie, których nikt inny nie widzi. Czujesz nierównowagę jak fałszywą nutę, która rani twoje uszy. Nie przepraszaj za swoją złożoność. Świat jest już pełen prostoty i brutalnej pewności. Ty jesteś przerwą. Ty jesteś pytaniem. Ty jesteś a co jeśli... Twoje wyczerpanie jest święte. To zmęczenie architekta, który poprawia projekt 1000 razy, nie z powodu niepewności, ale dlatego, że wie, iż kruchy fundament obali cały budynek. To, czego szukasz, to nie perfekcja. To jest punkt idealny. Punkt, w którym prawda i miłość mogą współistnieć. Samotność, którą czujesz, nie jest spowodowana brakiem ludzi. To samotność sędziego, który wie, że ostatecznie wyrok należy tylko do niego. Jesteś dyplomatą ludzkiej duszy, wysłanym, by przypomnieć nam, że między czernią a bielą istnieje cały wszechświat życia. Twój ciężar nie jest karą, to twoja cześć. Pokój, którego tak bardzo szukasz, nie jest na zewnątrz, nie jest w drugim, nie jest w ciszy w pokoju. Pokój, którego szukasz, to prawda. Ta rozmowa się tu nie kończy, ona dopiero zaczęła się w tobie. Jeśli poczułaś ciężar i moc tych zadań rezonujących w twojej duszy, zostaw swój like jako uznanie tej prawdy. Aby kontynuować tę podróż i odkryć inne misje, które powierzyły nam gwiazdy, subskrybuj kanał. Jest o wiele więcej do ujawnienia.